Dobry wieczór. Witam Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj może być troszeczkę więcej odgłosów w tle, gdyż nagrywam w nowym miejscu, ale no mam nadzieję, że to nie będzie bardzo przeszkadzało. Na początku może otwórzmy sobie Dzieje Apostolskie, rozdział dwudziesty i wersety od dwudziestego ósmego do trzydziestego pierwszego. Miejcie pieczę o samych siebie i o całą trzodę, wśród której was Duch Święty ustanowił biskupami, abyście paśli zbór pański nabyty własną jego krwią. Ja wiem, że po odejściu moim wejdą między was wilki drapieżne, nie oszczędzając trzody. Nawet z pomiędzy was samych powstaną mężowie mówiący rzeczy przewrotne, aby uczniów pociągnąć za sobą. Przeto czuwajcie, pamiętając, że przez trzy lata we dnie i w nocy nie przestawałem ze łzami napominać każdego z was. Dzisiaj pochylę się nad zagadnieniem tak zwanych wilków w owczej skórze. Ci, którzy uczęszczają do kościoła i zgłębiają lekturę Słowa Bożego, słyszeli takie pojęcie i nie jest im obce. Wierni, starsi zboru i pasterze wypatrują wilków, aby właśnie ustrzec zbór od herezji i zwiedzeń. No i jest to normalna procedura. W zborze, w którym służyłem, również miałem no, nieprzyjemność skonfrontować się z ludźmi, którzy przyszli do nas jako wilki w owczej skórze. Wiem, że jest też wiele zborów, gdzie mieli takie doświadczenie, no i jest wiele zborów, które twierdzą, że takiego doświadczenia nie miały, i są takie, które uważają, że takie rzeczy się dzisiaj nie dzieją, a jak przyjdzie ktoś odmiennego zrozumienia z inną nauką, to należy go otoczyć opieką, miłością, no i modlić się o taką osobę, aby dobry Bóg dał zrozumienie i się nawrócili. A oni postrzegają się jako narzędzia Boże, które nawróciły wilki. Cóż, wiele opcji, ale my mamy być jednomyślni. Dlatego pochyliłem się nad tematem pomimo doświadczenia w zetknięciu z wilkami. Oto, co zobaczyłem. Dodam oczywiście, gdyby ktoś miał wątpliwości, że wszelkich wskazówek szukałem w Słowie Bożym. Już Pan Jezus wskazywał na ludzi, którzy będą przychodzić i zwodzić lub wyciągać ludzi ze społeczności. Taką wzmiankę mamy na przykład w Ewangelii Jana, rozdział dziesiąty. Przypowieść o owczarni i dobrym pasterzu. Ja dzisiaj nie będę czytał więcej fragmentów, no poza tym przeczytanym na początku. Jedynie przytoczę wersety.
Dalej o wilkach, poza słowami apostoła Pawła w dziejach apostolskich, które właśnie czytaliśmy, możemy przeczytać w liście na przykład do Tymoteusza, gdzie apostoł Paweł poucza swojego podopiecznego. Inny apostoł, Jan, również w swoim drugim liście pisze o odstępcach i oczywiście apostoł Piotr w swoim drugim liście, w drugim rozdziale pisze o wilkach i daje pouczenia, co należy w tej kwestii robić. Reasumując, Pan Jezus i apostołowie doskonale wiedzieli o zagrożeniach, jakie spadną na Kościół i ludzi wierzących gromadzących się w imieniu Pana Jezusa. Dlatego większość z nas też nie jest to dziwne, że takie rzeczy wręcz podłości będą miały miejsce. No dobrze, ale jak to wygląda w praktyce? Skąd wiemy, że mamy do czynienia z wilkami w owczej skórze? Niestety, gro wierzących wyobraża sobie wilka takiego jak na bajkach, który jest przebrany za owcę. No i jest to śmieszne, ale niestety tak się dzieje. Większość wierzących, w tym starsi i, i, i pastorzy, im się wydaje, że rozpoznają zagrożenie, które wchodzi do ich społeczności, bo będą widzieć takiego wilka właśnie przebranego za owcę i jak w tych bajkach wszystkie dzieci przecież wiedzą, że to nie owieczka, ale wilk. No niestety to tylko na bajkach. W rzeczywistości wilk, który chce wyprowadzić owcę z naszej społeczności, przypomina owcę w każdym szczególe. Nie różni się nawet kolorem, na przykład czarnym. Nie różni się na pierwszy rzut oka niczym. Co ciekawe, zazwyczaj ta podróbka jest lepsza od oryginału. Ludzie w kościele mają wrażenie, że jak pojawia się wilk w owczej skórze, to jego zachowanie i nauki oraz zrozumienie będzie tak różne od naszego i od razu zorientujemy się, że to, co ta osoba przedstawia, no to jest herezja. Jesteśmy pewni, że nasze poznanie od razu pozwoli na ujawnienie błędnych nauk. O to właśnie chodzi szatanowi, abyśmy stali się pysznymi, bo właśnie tak, takie myślenie to czysta pycha. Ja jestem tak doświadczony, że wiem co i jak. Myślimy, że nie damy się złapać na tanie sztuczki, bo w głowie mamy wilka z bajki. Jednak dobra trutka to taka, która zawiera przewagę dobrego jedzenia, a szatan doskonale wie, że może nas zwieść tylko i wyłącznie, jak długotrwale, po troszeczku będzie dosypywał trutki. Szatan to najbardziej cierpliwe stworzenie pod słońcem. On ma czas i wcale mu nie zależy na zniszczeniu nas od razu. Tak działa wilk. Opracowuje strategię, aby się nie namęczyć i atak, aby był precyzyjny. Będzie zwodził najlepszymi kazaniami, aby potem po zdobyciu zaufania dosypywać trutki.
Wilk pod pozorem organizowania społeczności powoli będzie zapraszał do siebie na grupy i pozornie robił dobre rzeczy, tylko będzie zapominał poinformować pastora o tym. A wielu pastorów, no cóż, jest tak obciążona obowiązkami, że nawet cieszą się, że im ubyło pracy, bo w końcu ktoś wziął się do roboty. Ale kiedy nie ma komunikacji pomiędzy nimi, to jest sprawa czysta, że to właśnie wilk atakuje. Nierzadko zdarza się, że wilk jest lepszy od pastora, bardziej obeznany ze słowem, elokwentny, pełen charyzmy i nawet wolimy z taką osobą przebywać. Uczy słowa i nie czepia się nas. Gdyby nasz pastor znał słowo jak ten brat, no to byłoby inaczej. Ale pastor niestety, zamiast studiować Słowo Boże, musi iść do pracy. Kolejnym zagrożeniem, które pomija dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent zborów, a o których mówią apostołowie, to fakt, że wilki wyjdą spośród nas. Oczywiście, że to oskarżenie jest nie do przyjęcia. Jak to możliwe, że spośród nas? To znaczy, że oskarżam kogoś o bycie wilkiem? No oczywiście, że nie. Ale apostołowie piszą o tym sporo. Nie dopuszczamy myśli, że ktoś z naszej społeczności mógłby być wilkiem. Przypomnijcie sobie ostatnią wieczerzę. Pan Jezus mówi o zdradzie, a oni, apostołowie, nie wierzą. Pytają, kto? A Pan Jezus mówi, jeden z was. Nie dają wiary. Pyta Jan, Panie, gadaj konkretnie. Na to Pan Jezus, ten, któremu podam umoczony chleb. No i daje ten chleb Judaszowi, który potem wychodzi. Na co reszta? Czy powiedzieli, no tak, myśmy przypuszczali, że to Judasz zawsze był dziwny? Nie. Oni pomyśleli, że Pan Jezus wysłał go z jakimś poleceniem. Dlatego jeśli apostołowie, którzy przy samym Panu Jezusie byli i słuchali samego Pana Jezusa, nie zorientowali się, to dlaczego myślimy, że my to na pewno wszystko rozgryziemy? No to właśnie jest pycha. Jeszcze sprawa, gdzie atakują wilki. Słyszę po zborach, że u nich wilk nie ma szans, bo to zbór oparty na Słowie Bożym. I tu zawsze pytam, no super, tylko po co wilk miałby atakować zbór, który nie jest oparty na Słowie Bożym? Przecież szatan nie jest zainteresowany ludźmi, którzy unikają Pana Jezusa. On im nie będzie przeszkadzał, bo oni i tak Królestwa Bożego nie odziedziczą. Szatan jest zainteresowany tylko i wyłącznie zborami opartymi na Słowie Bożym i im bardziej gorliwy, tym właśnie tam będzie atakował. Taki jest szatan. Jemu na nas zależy i chce wyrwać Bogu jak najwięcej. To właśnie ci najgorliwsi chrześcijanie i te zbory mają najwięcej ataków.
Kiedy do nas przyszły wilki, to każdy się cieszył, że kolejne osoby, osoby pojawiły się, które chcą służyć. Byli tak gorliwi i tak idealni, że nawet nie pomyśleliśmy, że mają złe zamiary. Wiele lat w Panu, jak mówili, piękne modlitwy i kazania. Jednak moją uwagę po pewnym czasie zwróciło to, że dobrze głoszą, ale nie uznają nauki, którą myśmy zwiastowali. Mieli swoje zrozumienie na wiele spraw. Kiedy próbowałem poznać ich lepiej, to odpowiadali tak lakonicznie, a po pewnym czasie jeden brat powiedział mi, że właśnie idzie na grupę domową do nich, na grupę, o której nic nie wiedziałem. Później okazało się, że zapraszali wszystkich, tylko nie mnie. I jeśli myślicie, że jestem zazdrosny i, i w sumie z moim podejściem nie powinienem się dziwić, to się grubo, grubo mylicie. Wiem, że wielu pastorów pomyśli, no może rzeczywiście przesadzam i jak wszyscy inni są zaproszeni, a nie ja, to może być problem ze mną. Ja jednak wiem, kto mnie powołał i do czego. I jeśli to zostało rozpoznane, to nie ja zostałem zwiedziony, ale mnie próbuje się wystrychnąć na dudka. I albo wierzę Pismu, że wilki będą przychodzić i wychodzić spośród nas, albo będę próbował dostosować sytuację właśnie do rzeczywistości. Wiem, że w wielu zborach pastorzy są wybierani na zasadzie głosujmy albo nie było innego chętnego czy lepszego. No ja współczuję takim zborom. Może są pastorzy po szkołach pastorskich, ale ja czytam w słowie, że to nie ludzie ani szkoły wybierają pastora, ale Pan Jezus, a reszta rozpoznaje. Więc jeśli zbór rozpoznał pastora, no to za kim lezie? Pasterz jest po to, aby strzec trzody. Na koniec, kiedy pojawią się wilki, a pojawią się, no chyba że jesteście letnim zborem, to macie spokój, to wilka się goni, kiedy on się pojawi. Tak, aby zmykał, gdzie pieprz rośnie. Nie modlimy się o niego i nie błogosławimy go, tylko goni się i pierze po grzbiecie, ile wlezie. Wilk jest na usługach szatana, a nikt raczej nie modli się o szatana i jego nawrócenie. Znaczy, ja słyszałem, że są takie przypadki, no ale dziwnych ludzi nie brakuje. Słowo Boże poucza nas, że wilk lub złodziej przychodzą tylko po to, aby kraść i zabijać. Wilk jest wilkiem i jego naturą jest zabijać i pożerać owce, a nie przyjaźnić się z nimi. Prędzej czy później zgłodnieje i zacznie zabijać. Dlatego nie ma litości dla wilków. Po chrześcijańsku spuszczamy takim tylko łomot i patrzymy, czy równo puchnie. Pozdrawiam Was serdecznie, błogosławię, no i życzę dobrej nocy.
Dziękuję za wysłuchanie podcastu z serii Łopatologicznie o Biblii. Jeżeli temat podobał Ci się, drogi słuchaczu, to kliknij kciuk w górę. Jeżeli do tej pory nie zasubskrybowałeś kanału Na Wąskiej Drodze, to zapraszam Cię serdecznie oraz zachęcam do udostępniania i komentowania.